Pytanie do rozdziału piętnastego z Ewangelii Mateusza, wersety dwadzieścia jeden dwadzieścia osiem. Dlaczego Jezus tak szorstko zwraca się do kobiety kananejskiej proszącej o pomoc? Porównuje ją wręcz do psa. Dlaczego Chrystus mówi, że został powołany tylko do, do Izraelitów? Znaczy, w, w spotkaniu Jezusa z tą kobietą kananejką yy, trzeba najpierw, tak jak Jezus, yy, zobaczyć potęgę wiary tej kobiety, bo, bo Jezus tę wiarę pochwala. Yy, na czym polega wielkość wiary tej osoby? Mianowicie na tym właśnie, że ona potrafiła yy, przetrzymać moment, w którym miała prawo myśleć, że Jezus, czy, czy może nie, że Bóg w Jezusie, ale że Jezus jest przeciw niej. To są takie momenty w życiu, kiedy nam się wydaje, że Bóg jakby stanął przeciwko nam. I, i, i tak odbieramy to, co On do nas mówi. Że, że to, co do nas mówi, jest przeciwne temu, czego my się po Nim spodziewamy. To może być, to mogą być różne momenty. To może być moment tak dramatyczny, nie wiem, jaki w życiu miał Hiob, nie? Że wydawało mu się, Bóg jest przeciwko mnie, ale jednocześnie ten Hiob, kiedy chciał rozstrzygnięcia sporu między sobą a Bogiem, to to rozstrzygnięcie zostawiał Bogu z całą, z całym przekonaniem, że tylko Bóg ma prawo rozstrzygać ten spór między człowiekiem a Bogiem. I gdzieś w Hiobie jest to przekonanie, że ten Bóg, który mu się w tym momencie wydaje wrogiem, bo mu wszystko zabrał, zabrał mu całą rodzinę, zabrał mu wszystkie dzieci, zabrał mu cały majątek, zabrał mu zdrowie, bo go dotknął trądem, że ten Bóg, ten Bóg ostatecznie jest za nim. Jest takie zdanie u Hioba przecudowne, że choćby mnie zabił wszechmocny, ufam. I to jest postawa tej kobiety. Jezus mówi, kobieto, twoja wiara jest wielka, niech ci się stanie tak jak chcesz. Twoja wiara jest wielka. Jest wielka, ponieważ wytrzymała tę próbę, w której miała prawo myśleć, że Bóg jest przeciw niej.
I że to, co Bóg mówi do niej, no właśnie jest, jest, jest niemal obraźliwe, jest upokarzające. To może być tak, ile razy w życiu słyszymy od Boga takie słowo, które budzi w nas opór, które trafia w nas na, na sprzeciw. Nie? Mamy takie poczucie, że, że, że to słowo właściwie z czegoś nas okrada, coś, czegoś nas pozbawia. I że, że jeśli pójdziemy za tym słowem, to ono nas niemal zabije. Jest, jest pytanie, czy, czy wtedy trwam tak jak ta kobieta, nie? Nic mnie od Boga nie odpędzi. Nawet takie poczucie, że On sam mnie od siebie odpędza. Nie? Nic mnie od Niego nie odpędzi. Jestem przy Nim i na, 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 na każde takie doświadczenie negatywne znajdę odpowiedź, nie pozwolę się Bogu odpędzić od, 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 od siebie. Więc to, to jest niezwykle piękna postawa tej kobiety i przez Jezusa postawiona za wzór. Natomiast y, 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 ważny fragment tego pytania to jest właśnie, czy Jezus jest tylko posłany do Żydów, bo on tak naprawdę tej kobiecie odpowiada, że y, jestem posłany do owiec, które poginęły z domu Izraela. No są takie fragmenty w Piśmie Świętym, które czasami sprawiają jakby kłopot. U świętego Mateusza, to jest fragment z Mateusza, są dwa posłania, jakie Jezus zleca swoim uczniom. Pierwsze posłanie to jest dziesiąty rozdział Mateusza. Mówi właśnie w ten sposób. Nie idźcie do pogan, nie idźcie do Samarytan, idźcie do owiec, które poginęły z domu Izraela. Potem jest posłanie drugie, dwudziesty ósmy rozdział Mateusza, mandat misyjny. Idźcie, czyńcie uczniami wszystkie narody. I to nie jest tak, że Jezusowi się zmieniło zdanie w trakcie, tylko że Jezus najpierw posyła swoich uczniów do swoich, a potem dopiero posyła ich na krańce świata, do wszystkich narodów. To jest to, co dzisiaj w Kościele się nazywa nową ewangelizacją. Znaczy zamiast od razu iść na misję do ludzi, którzy nigdy o Jezusie nie słyszeli, papieże nam mówią, idźcie do tych, którzy poginęli z waszego własnego domu. Rozejrzyjcie się dookoła. Nie? Bo może być tak, że masz w swoim domu, czy w swoim sąsiedztwie, nie wiem, w szkole, na studiach, w grupie, w miejscu pracy, masz człowieka, który jest ochrzczony i zginął, że tak naprawdę z, z domu, jakim jest Kościół. Więc idź najpierw do niego, bo pokusa by była taka, od razu iść na cały świat. Nie, nie, najpierw, najpierw idź do tych, których masz najbliżej. Pan Jezus wiedział, co, co robi, wiedział też, Do jak, jaką logikę zadaje uczniom? Najpierw idźcie do swoich, potem idźcie do, na cały świat. Może być tak, że my chcemy iść na cały świat, bo uciekamy od naj, najbliższego domu, w którym mamy takie, a nie inne problemy. Więc uciekamy od nich w aktywność, która dotyczy nieznanych nam kompletnie ludzi. Jezus mówi, nie, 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 najpierw tu, najpierw tu. Jest podwójne posłanie i tak samo On je przeżywa. To znaczy, mówi wyraźnie, jestem posłany najpierw do owiec, które zginęły z domu Izraela. Natomiast też wielokrotnie też Jezus potem będzie mówił o powszechności swojej misji, o tym, że umiera za każdego człowieka, tak dalej, tak dalej. Więc to jest takie napięcie, które jest napięciem w ewangelizacji. Nie? Zaczynasz od najbliższego otoczenia, a potem idziesz na, na cały świat, a nie w ten sposób, żeby nie ma sprzeczności między tymi dwoma posłaniami, ani w Jezusie nie ma tej sprzeczności, ani nie ma jej wtedy, kiedy On posyła swoich uczniów. Mówiąc najpierw mówiąc, nie idźcie, nie idźcie do pogan, nie idźcie do Samarytan, a potem mówi, idźcie, idźcie i wszystkie ludy czyńcie uczniami.